Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na szybki haul. Będzie to haul z Zary Home oraz mierzymy z Zary. Tej paczki jeszcze nie otwierałam, ale to z Zary Home już napoczęłam, bo nie chciałam Wam szeleścić i dlatego te rzeczy przede mną będą jako pierwsze. To jest jedyna rzecz z przeceny tak naprawdę, czyli kapcie, które znalazłam na dziale Zara Home. Ja kiedyś miałam kapcie z Zary Home i one były rzeczywiście super. Jeżeli chodzi o moją rozmiarówkę, to ja mam 36 i te kapcie kosztowały 55 zł. Bardzo mi się spodobały i stwierdziłam, że będą takim idealnym akcentem do domu. Tym bardziej, że one naprawdę się mi sprawdziły już wcześniej. W Zarze także są ręczniki, niektóre są jeszcze na przecenie, ale nie wszystkie, bo te przeceny już są tak mocno przebrane. Jeżeli chodzi o tą wyprzedaż w Zarze Home, no to tam rzeczywiście mało tych rzeczy zostało, ale jest dość sporo ręczników i ja chciałam takie ręczniki do łazienki tutaj dla gości, takie do rąk i pomyślałam, że spróbuję. Takie może bardziej dekoracyjne, ale także spełniające swoją funkcję. No i jak widzicie, beżowy z frędzelkami. Z jednej strony są tylko te frędzelki. Ja wybrałam ten najmniejszy rozmiar, jest tych rozmiarów dużo i dużo jest w ogóle kolorów. Są też paski jakieś z frędzelkami, białe. Rozmiary to są od 30 na 50 do tych największych. Jak również panterka i w ogóle bardzo mięsiste są te ręczniki, mają fajną gramaturę. Jest to ciekawy akcent, coś innego i ten rozmiar wydaje mi się, że bardzo spoko. I rzeczy, które z Zary Home zamówiłam, bardzo mi się spodobały, to są takie dodatki do łazienki. To akurat wzięłam dla dziewczynek, jest to kubeczek na szczoteczki. To jest bardzo fajny wzór, bo to są myszki, Miki, ale tak naprawdę z daleka wydaje się, jakby to były serduszka, więc są kropeczki i takie myszki. Kubeczek. Tylko że właśnie patrzę, że ten kubek ma dziurkę. To jest problem. Do tego mamy taki dozownik do mydła. Bardzo ładny kolor, beżowy. Nie wiem, co myślicie. Dajcie znać, czy lubicie takie gadżety w łazience. Oraz mamy talerzyk, czyli taką mydelniczkę. Oczywiście to nie musi być tylko na mydło, może być na inne rzeczy, aparat i tak dalej. Ale jest to mydelniczka, czy na jakąś biżuterię. No taki akcent do zestawu. Myślę, że piękny. Taki bardzo, bardzo neutralny, dziewczęcy, ale nie przesadzony. To są moje zakupy z Zary Home, a teraz przechodzimy do Zary i już tutaj robię z Wami unboxing. Pierwszy piece to coś, na co jest teraz bardzo duży hype, a mianowicie żakiety. Ja akurat zdecydowałam się na kolor granatowy ze złotymi guzikami. Jest to taki żakiet trochę pudełkowy. Oczywiście, jeżeli chodzi o Zarę, to oni mają naprawdę bardzo fajny wybór żakietów, garniturów, marynarek, więc możecie tam sobie zerknąć, jeżeli szukacie. Na pewno o tym wiecie. Też ja mam dość sporo marynarek z Zary, one naprawdę mi służą rewelacyjnie. Też Są w różnych kolorach, są takie bardziej szalone, ale także standardowe. I to jest rozmiar SK. Bardzo dobrze wykonany. Takie żakiety były też na promocji, takie marynarki, ale akurat już nie załapałam się na rozmiar, bo jeżeli chodzi o takie pisy naprawdę fajne, no to one się rozchodzą jako pierwsze i rzadko kiedy można na takiej ostatecznej wyprzedaży te żakiety kupić. No chyba że to jest jakiś taki kolor mało standardowy, ale jest to dobrze wykonane, naprawdę niezłe. No i granatowe. Nie wiem, musiałabym się przejrzeć w lustrze, ale to jest takie pierwsze mierzymy. Ja sobie to wyobrażam, że to będzie świetnie wyglądało do trampek <laughs> oczywiście, ale również do jakichś szerokich spodni, do spódnicy, szpilek, kozaków i nie tylko. Można to w ciekawy sposób wystylizować, zarzucić i to jest też takie proste, nie musimy za dużo myśleć, dlatego że wystarczy założyć taki żakiet, dżinsy i już jest coś bardziej <laughs> eleganckiego, powiedzmy, i pod spodem jakiś basic. Nie wiem, jak musiałabym to sobie przymierzać z rzeczami, które już mam. Zanim pokażę Wam kolejną rzecz, to chciałabym już przyodziać moje nowe kapcie. One mają bardzo fajny materiał. W ogóle jeżeli szukacie kapci fajnych, eleganckich, to właśnie w Zarze Home i tam jest taki dział homeware i możecie sobie zerknąć na ubrania, jakieś tam są piżamy, takie rzeczy po domu, bardzo spoko, naprawdę bardzo. No i teraz wielkie mierzymy butów. Ale ładne, super, jakie wygodne. Ten środek jest bardzo mięciutki. Zwróćcie uwagę. Bardzo spoko. No i 36 dla mnie rozmiar to jest idealny rozmiar, jeżeli chodzi o Zarę, bo ja mam tak 36, 37. W Zarze wszystkie buty mam 36. Tak z daleka to się prezentuje. Taki glam, domowy glam. Kolejna rzecz to jest kardigan, na który się bardzo długo czaiłam. On jest totalnie niestandardowy i ja wysyłałam powiadomienia, dostawałam te powiadomienia, wchodziłam na stronę i okazywało się, że nie ma mojego rozmiaru. W końcu udało mi się trafić na S-kę. Z tego co wiem, XS już nie występuje, bo tam było wyświetle podobne i te większe rozmiary chyba są bardziej dostępne. Nie wiem, co z S-kami, to trzeba będzie sprawdzić, ale no on się rozchodził jak świeże bułeczki. Jest to kardigan w taki nietypowy wzór. Ma bardzo, jak widzicie, strojne guziki. No jest inny zupełnie, ale zależało mi na tym, żeby go przymierzyć, bo lubię ten wzór, lubię w ogóle taki print, nie mam go za dużo, mam taki jeden szalik, który uwielbiam, też taką chustę z Zary, też Wam pokazywałam, często się o nią pytacie, akurat udało mi się ją dorwać na przecenie.
No i z tą panterką i z tymi wzorami takimi zwierzęcymi mam no taką relację <laughs> średnią, bo po prostu ja niedobrze w nich wyglądam, ale zależało mi na tym, żeby go przymierzyć i właśnie też posprawdzać, jak to będzie się zachowywało w mojej garderobie i jak będzie w połączeniu z innymi rzeczami. Jeżeli chodzi o dżinsy, no to fajnie. Czarne leginsy, mam wrażenie, i taki cardigan, okulary, torebka i już mamy super look, coś innego, albo jakieś kolczyki, chociaż te guziki są naprawdę dekoracyjne, takie no mocno wpadające w oko, także tutaj trzeba będzie z tą biżuterią uważać, mam wrażenie. I on kosztował 179 zł, jest to rozmiar S. No zobaczymy, zaraz to przymierzę i się przekonamy. Kolejny kardigan to jest taki kardigan w kolorze antrycytowym i ten kolor lubię, naprawdę. On kosztował 149 zł, to też jest rozmiar S i akurat ich było naprawdę sporo. Jeszcze były w takich jasnych kolorach, taka złamana biel, można powiedzieć, taki mleczno-beżowy. Natomiast ten pomyślałam sobie, że będzie mi lepiej służył i będzie do większości stylizacji pasował. Też ma takie guziki, no mocno dekoracyjne, <laughs> nieskromne, takie ala złote, ma kieszonki. No to jest jakby taki sweterkowy żakiet trochę. I sprawdźmy. Sprawdźmy, bo to różnie bywa. Czasami jest tak, że coś nam się bardzo spodoba i okazuje się, że świetnie będzie pasował do wszystkiego. Jak to założymy, to już tak świetnie nie wygląda. No i też zawsze staram się brać pod uwagę, czy to będzie pasowało z innymi rzeczami w mojej szafie i czy będę to rzeczywiście nosić i używać. No chyba że coś naprawdę wyjątkowo, tak jak ten sweter, on mi się wyjątkowo spodobał i musiałam go mieć. Musiałam go mieć, a stacjonarnie go nie widziałam, bo ostatnio nawet stacjonarnie wyszłam na zakupy i że nic mi takiego nie wpadło w oko. Znaczy może mi wpadło parę rzeczy, ale nie było moich rozmiarów. Strasznie ciężko się te guziki odpina. To już mnie denerwuje. Jest to kardigan, który ma taką lamóweczkę. No i te guziki, to jest rozmiar S. W sumie to, jeżeli chodzi o takie kardigany, to mi się wydaje, że fajnie wyglądają, jak są bardziej oversize'owe. Może powinnam wziąć trochę większy rozmiar. No, to może jest XS-ka. Czekajcie. Nie, to jest S-ka, bo chyba nawet nie było XS-ek. No taki kardigan, powiedziałabym, że szału nie ma. <laughs> Na stronie bardziej mi się podobał.
Pomyślałam, że znowu do jeansów, tak na szybko, żeby założyć, ale widzę, że to chyba nie dla mnie. Ja mam jeszcze taką fajną koszulkę z Zary, z koronką, taką czarną. Też ją kupiłam dawno temu i pomyślałam, że właśnie w połączeniu z tym kardiganem to będzie super wyglądać, ale no nie wiem. Nie jestem przekonana. Do tego żakietu chyba też nie za bardzo. Tak jak patrzyłam się w podglądzie, no bo muszę się wiadomo w lustrze jeszcze przejrzeć i to ocenić. Ale dalej, dalej, idziemy dalej. Co my tutaj jeszcze mamy? Dwie pary skarpet, czarne i szare. Wzięłam te skarpety z ciekawości, chciałam je dotknąć na stronie. Było ich dość sporo, stacjonarnie zupełnie ich nie widziałam i one na stronie były nazwane, że to są skarpety z kaszmirem. 39,90, ale tutaj, jeżeli chodzi o skład, tak jak go czytam, bo nie przeczytałam, jak wsadzałam do koszyka niestety, jest napisane, że jest 74 bawełna, poliamid 13, poliester 8 i 5 elastan, więc tutaj kaszmiru nie ma. No 39 zł to wydaje mi się, że to jest trochę dużo. Jak na skarpetki one są bardzo cienkie, miłe w dotyku, ale będą się mychacić, już to widzę. No i mamy tutaj jeszcze jeden taki piece, który chciałam zobaczyć, jak wygląda na żywo. Okej. <laughs> I tak naprawdę kupiłam ten naszyjnik dla tego łańcuszka. On mi się wyjątkowo spodobał. Pomyślałam, że właśnie do tych kardiganów, do jakiejś takiej zwykłej białej bluzki. Mam taką jedną bluzkę jedwabną, taka bluzka, właśnie naszyjnik, kardigan. Ale jak na to teraz patrzę, to kosztowało 99,99 i to było chyba na jakiejś promocji, jeżeli dobrze kojarzę, bo ja tutaj chwilę czekałam, żeby Wam rozpakować tą paczkę. No to nie do końca w moim stylu, ale wydaje mi się, że z tego coś jestem w stanie zrobić, coś tam wystylizować. To trzeba będzie pomyśleć, no bo też nie chcę tego tak rozpakowywać, ewentualnie gdybym zwróciła, ale na pewno chciałabym przy Was przymierzyć ten sweterek, bo w sumie to jest jedyna rzecz, która nam została, jeżeli chodzi o mierzenie. Jestem, kochani, w tym szalonym sweterku. Jest wygodny, nic tutaj mnie nie gryzie, bo to też jest ważna informacja. Jest szerszy, więc ja bym powiedziała, że no dla mnie SK, bo ja chciałam, żeby on był trochę luźniejszy i jest delikatnie luźniejszy, więc jakbym wzięła XS, to pewnie bym się aż tak dobrze w nim nie czuła. I zaskakująco właśnie, nawet jest ok dla mnie. Bardzo mi się podoba ten print i się powtarzam, ale jest w nim coś takiego innego. Po prostu coś takiego niestandardowego i kardigan, bo ja w sumie od jakiegoś czasu rozglądam się za kardiganami. Jak te kardigany były modne i był na nie największy hype, to jakoś niespecjalnie ostatnio się do nich przekonuję.
I wszystko tutaj mi się podoba, naprawdę te guziki, to połączenie, rozmiar, krój i taki właśnie luźny vibe, bym powiedziała, tego swetra, bo on fajnie będzie wyglądał do czarnych spodni takiej wersji eleganckiej, jak również sportowej. Ja sobie zdaję sprawę, że nie każdy lubi coś takiego i też nie każdy ma odwagę, żeby tak wyjść, ale ja mam printy z printami różne, łączę ostatnio i kolory też kocham i przekonuję się do nich coraz bardziej. Znowu jest taki pis, który zakładamy i nie musimy się niczym martwić, bo wystarczy taki kardigan połączyć z jeansami, jakieś buty i spokojnie już jesteśmy ubrane idealnie. Nie musimy myśleć o biżuterii nawet, bo to jest bardzo strojne wszystko. Bardzo muszę Wam powiedzieć, że te guziki są bardzo dobrze tutaj przyszyte, bo to z tymi guzikami jest różnie. A tutaj, proszę, proszę Państwa, nie można się za bardzo do niczego przyczepić. Jeszcze do tego filmiku wzięłam Wam ten szal, który jest z Zary i bardzo często się też mnie o niego pytacie, widzieliście na YouTubie. Ja go kupiłam na super promocji chyba za 29 zł, jeżeli dobrze pamiętam. I on wygląda rewelacyjnie, bo on ma tutaj blok kolorystyczny, no tego dawno nie było słowa. Wasz ulubiony blok kolorystyczny, który świetnie się sprawdza do czarnych rzeczy. No oczywiście no może nie do tego swetra, chociaż na pewno znam takie osoby, które by założyły printy do printów i wyglądałyby rewelacyjnie. No nie każdy tak nosi, ale znam takie osoby, mam takie koleżanki, które świetnie łączą takie printy. W każdym razie te kolory, połączenie bardzo mi się podoba i zawsze coś takiego dodaję do tej stylizacji. Przede wszystkim zaoszczędza nam czas. Ja na to naprawdę zwracam uwagę, bo rano nie zawsze go mam dużo i nie chcę myśleć za dużo nad stylizacją, a też chcę wyglądać jakoś inaczej. No i jeżeli jestem cała na czarno, albo jeżeli mam na przykład kurtkę skórzaną, dżinsy, jakąś czarną bluzkę i chcę ożywić swoją stylizację, to właśnie taki szal świetnie się sprawdza, albo właśnie taki sweterek. Kochani, podsumowując nasze zakupy, no to tak, jestem bardzo zadowolona z tych gadżetów do łazienki. Piękny print, to jest też bardzo fajny, taki delikatny wzór, delikatny akcent, który może być dla starszych dzieci, dla młodszych, dla dorosłych również. Tutaj mamy myszkę akurat, ale ten talerzyk też na pewno się przyda i na mydelniczkę będzie jak znalazł. Także z tego jestem zadowolona. Z tych ręczników też jestem zadowolona. Te ręczniki są w dobrej cenie, oczywiście te mniejsze, najmniejsze <laughs> są w dobrej cenie, ale bardzo fajnie to wygląda. No i rzeczywiście spełnia swoją funkcję, a przy okazji jest dekoracyjne. Jeżeli chodzi o te skarpetki, no to Nie wiem sama, ten żakiet też jakoś tak chyba go nie do końca czuję, ten kardigan. Myślałam, że trochę inaczej będzie wyglądał. Sporym zaskoczeniem jest ten sweter, w którym się naprawdę świetnie czuję. No jest to trochę inny wzór. To połączenie jest może takie niestandardowe, ale coś jest w nim niezwykłego. Jeżeli chodzi o tą biżuterię, no to się nadal sama zastanawiam, bo ten łańcuszek może być takim elementem stylizacji fajnym. To też wszystko zależy, co kto lubi. Ja na przykład kiedyś zupełnie nie lubiłam połączenia złotego ze srebrem. Znaczy oczywiście to nie jest prawdziwe złoto i srebro, ale teraz totalnie mi się zmieniło. Jakoś tak mam więcej odwagi, mam wrażenie, w tych stylizacjach i więcej się dzieje. Tak samo jak nie lubiłam kiedyś połączenia czarnego z granatowym czy z brązowym, a teraz już zupełnie inaczej na to patrzę. To też wszystko zależy od łączenia faktur. Także dajcie znać, czy lubicie printy, czy macie w swojej szafie jakieś takie szalone wzory, czy lubicie je łączyć, czy raczej czarny, biały, beżowy, szary. Kupiliście na wyprzedażach, czy upolowaliście coś niezwykłego. Ja sama uwielbiam po prostu szperać w tych wyprzedażowych sekcjach, bo tam można często znaleźć jakieś takie rzeczy i człowiek ma taką satysfakcję, że za taką dobrą cenę znalazł swój rozmiar i w ogóle jeszcze coś w super stanie. Często też lubię buszować na promocjach w tym sklepie Peak czy Van Graaf. Tam też dużo można znaleźć pomiędzy ubraniami. No i czy kupujecie online, czy raczej kupujecie stacjonarnie, czy musicie tego dotknąć i sprawdzić, czy zamawiacie, przymierzacie i odsyłacie. Ściskam Was bardzo mocno, bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, subskrypcje, za Wasz czas i do miłego zobaczenia. Buziaczki. Pa, pa, hej!